No to na początek ogłoszenie. Ogłoszenie, przypominam, 14 grudnia w czwartek, pierwszy live na kanale. Wbijajcie! Co się na live pojawi, co będziemy robić na live, o czym będę mówił na live. Na live będę chciał się skupić na ostatnich sejmowych ekscesach. Będziemy oglądać sobie te ekscesy, będę je komentował, z niektórych będę się wyśmiewał, do innych będę podchodził trochę bardziej poważnie, bo jak już mówiłem, to co się dzieje w polskim Sejmie jest momentami bardziej straszne niż śmieszne. Będziecie mogli zadać pytania na czacie, w donatach, wyrazić swoją opinię, a nawet jak przyjdzie was mało, to też kurwa ten live się odbędzie. Przedsmak tego, co będzie działo się na live'ie, będziecie mieli w dzisiejszym filmie. Także ruszamy, zapraszam do oglądania.
W języku młodzieżowym inba, że jakiś lobbysta. Jeżeli chodzi o opowieści o budowaniu większości przez Prawo i Sprawiedliwość, gorąco trzymam kciuki, kupuję popcorn, jestem cały gotowy, podekscytowany. Na pewno będzie to najbardziej spektakularne tworzenie większości, z którego wyjdzie mniejszość w historii polskiej polityki. Wie pan, ja już raz byłem w programie, w którym był złoty przycisk.
Niespodzianka! Poszły konie po betonie.
Więc teraz przyjmować srebrny przycisk? No nie wiem, zobaczymy. Natomiast mówiąc zupełnie poważnie, ja się przede wszystkim strasznie cieszę i bardzo dziękuję tym wszystkim ponad 100 tysiącom nowych subskrybentów, których kanał sejmowy pozyskał, bo to znaczy, że dzieje się to, co powinno się dziać.
Wiesz co, dobra, już tak o talentach rozmawiamy, to jeszcze cię zapytam o jeden talent.
Mianowicie?
Czy on ma talent? Ten z Mam Talent, który teraz poszedł do Sejmu.
O ja, ale jaki? Kocham go. Kocham go naprawdę. Jest niesamowity, w ogóle nie spodziewałam się.
Słuchajcie.
Ale poczekaj, musimy to powiedzieć. Profesjonalny, przygotowany. No, wszyscy o tym wiemy, ale to trzeba podkreślić. I ten showman jeszcze w nim, to jest po prostu...
Mnóstwo. Drodzy Państwo, zaopatrzcie się w popcorn solidnie na najbliższy wtorek i środę, bo przypuszczam, że będzie się działo i dużo emocji, ale też i dużo dobra na koniec tego będzie.
Czy naprawdę, kurwa, Sejm powinien być cyrkiem, posłowie małpami w tym cyrku, a marszałek kierownikiem cyrku? Otóż kurwa nie! I nie chodzi wcale o to, bo mi tu zaraz ktoś zarzuci, o, bo ty się tu uparłeś na tego biednego Szymona Hołownię, jak tak możesz go tutaj szkalować? Nie, nie chodzi tylko o Szymona Hołownię. Chodzi tutaj jakby, bo Sejm, robienie cyrku z Sejmu to jest rzecz permanentna, odbywająca się od wielu lat przy poklasku widowni, czytaj wyborców. Wielu wyborców, oczywiście nie wszystkich, ale bardzo wielu wyborców.
To wyborcy za to odpowiadają za to, kogo do tego Sejmu wybrali, więc siłą rzeczy oni też mają bardzo dużą odpowiedzialność za to, co tam się potem w tym Sejmie dzieje. Widzi się to na YouTubie już od dłuższego czasu, jak te wszystkie pseudoautorytety YouTube'owe, inteligenci, co pokończyli jakieś studia, kurwa, chuj wie jakie nawet i wydaje im się, że oni coś wiedzą. Ja też skończyłem studia. Techniczne studia nawet skończyłem, wyobraźcie sobie, ale to wcale, jakby skończenie studiów wcale nie oznacza, że się pozjadało wszystkie rozumy, tak jak niektórym się wydaje. I oni tutaj mówią, oni będą mówić, że Hołownia to jest gigachad, Hołownia to jest Sigma, Sigma, gigachad, no takiego człowieka nam było potrzeba. Zełenski lubi to. Wy naprawdę macie tak niskie, tak skrajnie niskie poczucie własnej wartości, że Hołownia to jest dla was jakiś autorytet, że Hołownia to jest dla was gigaczat, że Hołownia to jest dla was Sigma? Wy się kurwa w łeb pierdolnijcie, bo to coś tutaj nie do końca wam gra pod kopułą chyba. I tutaj rozróżnijmy całkowicie dwie różne, jakby powiedzmy całkowicie o dwóch różnych sprawach. Ja nie twierdzę, że Hołownia jest głupkiem, nie twierdzę, że Hołownia jest idiotą. Wręcz przeciwnie, Hołownia widzi, że wielu ludziom się podoba to, co on robi, że on sobie robi z Sejmu show, robi sobie ze stanowiska marszałka, toruje sobie drogę do przyszłej prezydentury, bo najprawdopodobniej będzie chciał kandydować w wyborach prezydenckich, więc widzi, co się wam podoba i robi tego coraz więcej, robi to show. Specjalnie dla was, żebyście się cieszyli. Uuu, ale ten Szymon jest fajny, ale ten Szymon jest zajebisty.
Się przedstawię, Piorun z Mokotowa.
No przecież to widać od razu. Ale
Panie pośle Matecki, rozumiem, że występuje pan na sali w charakterze billboardu. Rozumiem. Proszę o to za... Takie gorące okrzyki zachęty w stronę pana posła. Dawaj, Zbychu, dawaj! <laughs> Panie pośle, bardzo proszę.
No właśnie na tym to polega, na tym to polega, on ma dobrze opanowane metody medialne, wie jak robić show, a wam się to podoba, jesteście jak takie, nie wiem jak to nazwać, jesteście jak takie dzieci małe w przedszkolu, co przyszły na teatrzyk. No ja szczerze mówiąc to nie chciałbym obrażać dzieci z przedszkola, bo wydaje mi się, że wiele przedszkolnych dzieci ma dużo więcej intelektu niż ci ludzie, którzy się tak bardzo mocno zachwycają Hołownią razem ze wszystkimi tymi różnymi, razem z różnymi youtuberami, którzy to robią. No bo to, no ja tam akurat co do youtuberów to ja większej nadziei nie mam, no bo to większość z tych youtuberów to są debile, no ale to już jakby całkowicie, całkowicie inna kwestia, no ale to ludzie opanujcie się trochę.
Opanujcie się trochę, nie dajcie sobie robić jakimś tam zwykłym showmeństwem wody z mózgu, no chyba że tego mózgu już niewiele po prostu pozostało, no to może nie ma już z czego wody tutaj robić wam.
O kurwa!
Także ludzie, no opanujcie się, opamiętajcie się, bo Hołownia nie jest żadnym zbawcą narodu, tylko kukiełką na usługach różnych mocarstw zagranicznych, tak samo jak 90% polityków w Polsce, czy to z Platformy, czy z PiSu, czy tam od Hołowni, czy z Lewicy, to to są wszystko kukiełki. No tak się akurat składa, że kukiełką, która ma największy talent medialny na ten moment jest właśnie Szymon Hołownia, który ten talent medialny sobie przez lata wyćwiczył w mediach. I tyle. A nie jest to człowiek ani działający samodzielnie, ani żaden mąż stanu. To jest po prostu teatr dla was, żebyście wy się zdecydowali wybrać takiego, żeby fajno Polacy zdecydowali się wybrać takiego fajnego, dzielnego pacjenta. Kiedyś z takim dyplomem występował Hołownia.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Dzielny pacjent, ale jestem fajny. Na prezydenta. Chcecie zrobić z Polski cyrk, tak samo jak na Ukrainie, to wybierajcie sobie showmana, tak samo jak showmana wybrali na Ukrainie. Jeśli dla was to jest jakiś idol, to znaczy, że społeczeństwo naprawdę stoczyło się w jakieś odmęty, wręcz bym powiedział, patologii jakiejś. Jeśli tacy ludzie was przekonują, jeśli tacy ludzie was przekonują do siebie, bo rzucą parę żartów ze stanowiska marszałka, czy tam na konferencji prasowej będą robili się fajnych. No naprawdę to jest żenujące.
Nie inaczej, koleżko.
I tak jak już mówiłem, oczywiście nie ma żadnego znaczenia, dosłownie nie ma żadnego większego znaczenia, może tak, bo tam jakieś subtelne różnice między tymi partiami są, czy rządzi Platforma Obywatelska, czy rządzi PiS, czy będą rządzić w dużej mierze ludzie od Hołowni. Nie ma to, powtarzam, większego znaczenia, dlatego że decyzje na temat Polski nie są podejmowane w Polsce, tylko za granicą, a ci ludzie wykonują tylko polecenia swoich zagranicznych panów. Natomiast no, jeśli wy po to poszliście na wybory, żeby wspierać dalsze robienie z Sejmu cyrku, bo tak jak powtarzałem, ja tutaj się nie uparłem, że tutaj jeden Hołownia przyszedł i on jest winny temu całemu cyrkowi, który się w Sejmie dzieje. Natomiast Hołownia jest tutaj pewnym symbolem zidiocenia społecznego, tak, powtarzam, zidiocenia społecznego, bo jeśli wam się podoba to, co jakby styl, który reprezentuje Hołownia, styl showmeński, no to znaczy, że ewidentnie ze społeczeństwem bardzo grubo dalej idzie coś nie tak.
Myślę, że moi stali widzowie raczej doskonale rozumieją, że Hołownia nie jest żadnym mężem stanu, ale może ten film dotrze do paru innych osób i dzięki temu zmądrzeją, a jak nie zmądrzeją, to może się wkurwią. Ja bardzo lubię, kiedy wkurwiają się na mnie ludzie, którzy się ze mną nie zgadzają. Dzięki za dzisiaj i pozdrawiam. Do zobaczenia.